Gdzieś na zjeździe.
Ale pod prąd musicie jechać. Wtedy wyjedziecie normalnie.
Nie, ale nie da się tu pod prąd. Barierki są.
Ja pierdolę, co tu się dzieje?
Musimy jechać w prawo i objechać tam jakoś. Czekaj na nas tam.
A pojedźcie tu, jak teraz jedziesz, później zawrótkę zrobicie, nie?
Kurwa, nie wy... Właśnie, tutaj skręcę w lewo.
No to pod prąd będziesz jechał znowu.
No chłopie, to będzie...
No i chuj.
<laughs> Zjebał.
O, chłopie, u mnie już opie, te biegi już opie czeszą. <laughs> Już jest źle.
<laughs> Jedziesz, jedziesz Kacper
Spierdalamy.
A, awaria silnika i chuj.
tak jak ja?
Ej, spierdalamy, bo to ten...
<laughs> Zobacz to.
Bo, bo to świadkowie mogli być, nie? I
Ale czaj to.
No czekaj tam na nas.
będę miał przejebane. Ja stoję.
Ja nie podjadę.
No to, to stój, stój. <laughs>
Ja nie podjadę, chłopie.
Co?
Ja tu nie podjadę.
No to <laughs> najlepiej jechać się naprawić jeszcze raz.
Za co, kurwa?
Tepnąć się i naprawić najlepiej.
A nie, jak nie ma kasy, to się nie tepnie, nie?
No.
I nie, na, i nie, i nie naprawię.
O, jest nawrotka, za-, ja już nawracam. Nie naprawisz, tylko na minusie będziesz miał.
No i chuj. Ja pierdolę, no i chuja.
Rafał, czekaj, czekaj tam za mną, czekaj.
No ja jest.
I chuja, muszę się tepnąć.
Patrz, patrz na streamie, jak nawracam.
No patrzę, patrzę. Ogólnie na tym multiplayerze, na tym e, osobnym, nie?
Ej, no.
Na tym multi-multi, nie?
No to tam jest tak, że możesz sobie naprawić komendą ciężarówkę.
Ale tam jest rozpierdol na drogach znowu.
No wiem, bo tam ruskie jeżdżą jeszcze i taranują.
O, wpierdalają się we wszystkich.
Ej, mogę się tepnąć, nie?
Nie możesz?
Mogę się tepnąć.
Jak nie ma kasy, to się nie, nie tepnie.
Mhm, to fajnie.
Yy, czekaj. Tepło mnie.
No, udało się. Zawróciłeś już?
Tak, jadę już w twoją stronę. Ty, policja, kurwa.
Nie, tu trzeba, tu trzeba ostrożnie jeździć.
Zajebać ich?
czterdzieści jeden koła naprawa.
Kurwa!
Hopie, mi się nie opłaca tego zlecenia jechać już.
Przejechałem.
<laughs> Za naprawę wydałem czterdzieści jeden koła, a zarobię trzydzieści.
<laughs>
No, naprawa w chuj. Opłacalne.
I co, anulujesz te zlecenie?
Nie no, jedź.
Tak, przejedziemy się po prostu i tak.
Nie wiem, gdzie ty jesteś, Kacper?
Yy, no, Bruksela.
On, o, on jakby cofnął się kawałek.
A to czekamy za, na niego, nie?
No.
Bo on tędy pojedzie.
To podjedźcie na stację tam najwyżej.
No tak.
Stacja jest przed sobą, nie?
No.
Ta, jedziemy na stację, dawaj.
Jak ty te koguty włączyłeś? Home'em? Nie.
Na F cztery i na trójce masz ustawienie światła. Ale musisz się zatrzymać.
No ale awaryjny.
No tam masz...
Awaryjny się jakoś... Nie, włączało się jakimś przyciskiem.
Nie, ja nie mam awaryjnej.
Kurwa, ja mam czterysta siedemdziesiąt osiem kilometrów do was.
Ale nie, mi nie chodzi o awaryjny, mi chodzi o y, koguty.
O te ostrzegawcze, no to na F cztery musisz włączyć.
Co ty pierdolisz?
No w opcjach, tam opcję świateł masz.
Dobra, to jebać, nie włączę.
No musisz się zatrzymać, nie?
No to na stacji już sobie włączę.
To se poczekamy.
Mhm.
Może sobie zatankujemy przy okazji.
Ty jak... Czekaj, cofnę se tam, zaparkujemy jak normalnie się parkuje. Nie, no czekaj kurwa, ja tam cofnę do tego ty... No, dobra, chuj. Ja chciałem do tamtego, bliżej do kibla.
<laughs> Ja będę musiał wykręcić. Nie no, żartuję.
Po trawie przejedziesz. Ja muszę kurwa trawę wyłączyć z opcji, bo mi zapierdala kurwa ten. Spadki F P S-ów kurwa są przez to.
Tak się kurwa cofa, patrz, profesjonalista.
Zagęszczenie trawy. Dobra, w chuj zostawiam tak.
Patrz, nawet na kurwa nie wjada na krawężnik, trzeba iść, patrz, idealnie, człowieku. Widziałeś?
A kurwa, jakbym się postarał, to też bym tak zrobił.
Tak. F cztery i co?
I trójka.
Trójka.
Tak.
No dobra, a później jak to włączyć?
No one same się włączą, jak włączysz światła postojowe. Nie, ja mam włączone. F cztery, trójka i masz na czwórce światła ostrzegawcze. Osobno.
No dobra, ale chodzi mi...
I one cały czas działają.
Poczekaj. A, ostrzegawcze, dobra, czwórka. Mi się wydaje, że się da jakoś ten włączyć, poczekaj. Bo się jedno, na pewno da się.
Nie.
I tak jak długie włączasz, no to tak samo.
Chyba. Ale wyłącz silnik, bo mi pika cały czas, kurwa, ten wsteczny.
Teraz.
No.
Światło awaryjne? Nie, to nie to.
Nie. Mi się wydaje, że nie da się.
Ostrzegawcze to będą?
Tak.
No to da się.
Na którym?
No, działa.
W, w, pod O?
Pod, pod O masz. Ty.
Faktycznie.
No, wiem, że się da.
Wyłącz to pikanie. A i da się wychodzić z ciężarówki?
To ty masz te pikanie włączone.
Ja mam, z... ja mam zgaszony silnik.
Mhm.
Nie pika.
On jedzie w ogóle? Czy stoi?
Jadę.
Jedzie, on już blisko jest.
A to możemy...
Ty, on już jest za nami.
No.
To jademy.
Daj mi jeszcze przecież papierosa zapalić, kurwa, cały czas jadę, a opie nie mógł kiedy zapalić.
<laughs>
To sobie zapal i później przez okno wyrzucisz.
<laughs>
<laughs>
Czekaj, niech se zapali. Czy jedziemy?
Czy daj, daj, daj mu zapalić, czy jedziemy.
Jedziemy czy nie?
On tu zjechał, pa, za nami jest.
No to se zapali, nie? Nie!
<laughs>
<laughs> Co wy robicie?
Cofał we mnie.
Cofa we mnie.
Dobra, szybka faja i zaraz jestem.
Czego, kurwa?
O, to ja sobie zbiornik zatankuję, kurwa, w fajce. <laughs> Kurwa, znowu będę palił cały dzień to gówno. Po chuj to naprawiałem. Ty kurwa, bo nam nie płacą za stanie, szybko tam.
Ta, paliwo idzie. Ej.
To zgaś.
Teraz zgasiłem, dobra. Jezu. To znowu się stało.
Zajebałem się, aż mnie z butów wyjebało. Kurwa, szkoda, że się nie da wychodzić z ciężarówek. Odjebałoby się mu tam coś.
Da się, tylko, tylko że to będziesz...
A je... Ale...
Nie możesz nic odwalać, tylko po prostu sobie łazisz tak jakby, nie?
Jak wyjść?
No ale to musisz w pliku zmienić i wtedy pod zerem sobie wychodzisz i chodzisz sobie po normalnie.
A nie, bo... Jak w swoim garażu możesz wychodzić.
Nie.
Da się, albo ja moda miałem jakiegoś.
No pewnie tak.
Dobra.
Patrz, tam ci jak daleko stoją od kurwa tutaj z, zjazdu, zobacz. Debili kurwa po prawej stronie.
<laughs> Zablokowaliśmy ich.
<laughs> No zobacz, jak oni daleko stoją od tego, nie?
<laughs> No widzę, widzę.
Kurwa, zamiast tu sobie do tej linii podjechać i poczekać, to oni kurwa tam stoją. No to B M K chyba jest ta duża. Pierwsza.
Mm. Albo Skoda.
No, bardziej jak B M K wygląda. Albo Mercedes nawet.
Awaria silnika. Zatrąbiłem i awaria silnika.
Ta na pewno.
Ile ty jedziesz tą Skanią?
Nie wiem, bo...
Najszybciej?
No nie wiem, no bo przecież z nim jedziemy. Nie wiem, jak sprawdzić.
Czekaj.
O, ruszyli, pa.
Pierdalać. Skoda to jest.
Ruszyli.
Nie, Mercedes.
To jest Merol, ty. To jest Merol.
Merol, bo ja st- drugi też.
No.
Czekaj, ja wpiszę najszybciej.
Druga jest chyba Skoda. A nie, to to jest...
Nie, też Merol.
Nas, a, nas, a tamten jest Ford.
Najś... Najszybsza ciężarówka E T S dwa.
No to jest Scania. R coś tam. Ja będą wkurwiać, bo będą trąbić.
Volvo ma najmocniejsze silniki. Scania około...
No ale...
Nie.
Najszybsza jest Scania.
Scania, Scania ma dziewięćset koni najwięcej chyba.
No to ciężko ją znaleźć tamtą, bo ja nawet nie wiem, która to jest, mojego nie wiem, siedemset pięćdziesiąt.
Bo są, aha, bo są dwie te, nie?
A nie, bo te ulepszysz na maksa chyba, to masz dziewięćset może.
Dwa razy.
Jestem.
No nareszcie.
Jadymy.
Jadymy?
Jadymy. O, żeście kurwa korek zrobili.
Czekaj, bo awarię mam. Bo mi coś grzechocze, kurwa.
A ja wyłączyłem? Nie.
To jak mi wcześniej.
Dobra, jademy.
Wyjeżdżasz, opuszczasz obszar bez kolizji. To na stacjach też jest bez kolizji, zajebiście.
Tak? A mi nie pisze.
No ja wy, wyjechałem i mi wyskoczyło, że opuszczałem obszar.
A nie, teraz, no. Teraz mi też wyskoczyło. Ty czekaj, bo musi pierwszy jechać, nie? Tyś wyprół już do przodu.
O kurwa, ciężarówka się pali.
Co ty dupisz?
Ja pierdolę. Gościowi ten, cysterna się zjarała. Pali się cysterna gość.
A ja na...
Typowi, nie? Na to.
Zga... Awaria silnika, kurwa!
<laughs>
Ty faktycznie pali się normalnie?
No i chuj. Nik, nikogo nie ma i chuj, każdy sobie jedzie w pizdo.
No, a, a ten stoi i patrzy, kurwa. <laughs>
Odczepił przyczepę i odjechał, nie?
No ja to pierdolę, kurwa, tu przyczepę, nie?
A wy jedziecie czy nie jedziecie? Bo kurwa...
Jedziemy, no ale mi, ja mam awarię co chwilę.
Patrz, patrz śmieszka, kurwa.
Ja mam co chwilę awarię i mam leciutki problem.
No nareszcie mnie dogania. Aha, teraz ja mam awarię.
Mhm.
Dobra, już się naprawię.
Uważaj.
A co tak zwolniłeś? Daj, że kurwa, daj kurwie miodu.
No bo ja jechałem wolno, więc żeby poczekać.
Ale nie ty, on, on na tym zjeździe tak zwolnił. Ja nie jadę obok niego, bo znowu we mnie przypierdoli.
No.
<laughs>
A mi w kurwę ta, ta lampka w kabinie.
<laughs>
Ja jeszcze raz ci mrugnę, kurwa, wyłącz te długie, bo mi świeci w kabinie, kurwa.
A mi to nie przeszkadza. Go-, najgorzej jak ktoś mruga, no to, to, to przeszkadza.
Ty mrugaj mi, mrugaj, bo ja tego nie widziałem.
No wypierdalaj.
O kurwa, ty. Jak się wycieraczki włącza?
Przeszk-
Na P.
yy, a no.
O, działają.
Uwaga, zjazd.
Ej, te, teraz...
Co, też pada u ciebie?
Wy...
Czy włączyłeś przez przypadek?
No. Deszcz pada.
U mnie nie, u mnie też nie.
U mnie nie.
A u mnie pada.
Masz zjebane coś.
Dziwne w chuj.
Kurwa, jak jakaś jebana chmura za mną lata, nie?
Nad tobą jest akurat i cały czas leci.
No, centralnie. No ale serio, mam deszcz.
Cały czas. Na bez kitu widzę na streamie.
Chuj w te wycieraczki, jadę na dwójce. Ty patrz, jak on wyjebał do przodu, nie mogę go dogonić.
Co to kurwa? No, bez kitu. Zaraz go przegonimy.
Ja cały czas zreptam, bo i tak mnie zadogonicie, więc... sto trzydzieści.
Żeż przy... Jebał w tego bus... tego, osobówkę.
I w ciężarówkę przejebałem też.
No, ja
Nie, zmieści
No i
pierdolę.
nie zmieściłem się.
ja ominąłem na szczęście. Z prawej, ja ty z lewej. <laughs> Ten jak wykurwił, nie możemy go dogonić.
Ja, ja sto dziesięć jadę, nie mogę szybciej.
Ja też...
Makaron, czekaj, że za nami.
A, bo my mamy uszkodzone teraz i dlatego wolniej.
<laughs> No.
My mamy uszkodzenia, a ten zapierdala.
A on się naprawił i dlatego.
E? No ja to sto
On się pewnie naprawił.
Czekaj, że za nami.
trzydzieści.
No to czekaj, bo my nie możemy tyle.
Ja sto siedem, osiemnaście jadę najwięcej. A dobra, o kurwa,
Ja sto czternaście.
No ja oj, oj, <laughs> nie przyjem we mnie.
ja...
O kurwa! A! Ja pierdolę.
Ja pierdolę.
Ty, ale cze-, mów, że stoisz, kurwa, ty.
No cóż, wyłącz kurwa te długie.
No ale ja nic nie widzę. Bo mi gaśnie, gaśnie mi silnik i mi gasną światła.
Minus czterdzieści trzy koła na koncie, chuj tam.
A może w ustawieniach masz ustawione... O, zgaz, uważaj.
Ja pierdolę.
Ty może w ustawieniach masz ustawiony częsty deszcz. I dlatego.
Aha, no bo ja nie zmieniałem.
<laughs> Kurwa.
No,
Ja, ja mam problem. <laughs>
co wy tam odpier-,
Uszkodziłeś mnie, kurwa.
Ja się muszę...
co wy tam odpierdalacie?
Ja się... Ja mam...
No bo zgadza, ja jechałem za nim.
<laughs> Ej, przyjemy w ciebie, uważaj.
<laughs>
Ej, ja się muszę tepnąć, kurwa.
Orient.
Ej, to ja się też tepnę od razu, by miał z głowy.
Tepaj się.
Co, tepamy się, tepamy się wszyscy, czy co?
Czekaj gdzieś za nami. No to też się tepnie, jak chcesz.
Ty nie musisz w sumie, bo ty masz naprawione.
A on się nie tepnie.
Tepnie się, bo ma na... A nie, nie ma.
Ma na minusie.
No wtedy też miałem na minusie tepłem.
Ej, co mi jest? Nie tepło mnie.
sto jedenaście tysięcy.
Kurwa! Ja nie to klikłem, anulowałem zlecenie.
Ja pierdolę.
Nie, nie. To ja będę sobie tak jechał najwyżej. Ja anulowałem zlecenie zamiast kurwa tepnąć się.
Ej, Makaren, czekaj, że tam za mną gdzie na stacji. A ty czekasz, dobra.
Ja pierdolę, żebym wiedział.
To już wycofam się.
O, ja pierdolę.
A gdzie ty jesteś? Jak ci...
Ja na serwisie.
A. Ja cię nie widzę.
W Lila jestem.
A dokąd my jedziemy? O, powiedzcie mi, to ja sobie zaznaczę na mapie.
A ty jesteś tu, gdzie ja. Jedź za mną, bo ja mam zaznaczone.
No tak, ale ja nie mam zlecenia, kurwa. Ja nie wiem, dokąd my jedziemy.
To jedź za mną.
Kurwa, będzie chujnia.
No śmiesznie będzie.
No wy się pogubicie tam, kurwa.
Będę ci mówił. Będę ci mówił, gdzie mamy skręcać.
Weź tym, kurwa, wywrotką spierdalaj stąd.
O, odkryto skanie.
No ja też.
I tu prosto na rondzie. Czekaj, a, a, awaria.
Ta, prosto. No poczekaj, no bo...
Czekaj, bo zajebałem.
No to poczekaj, no bo ja musiałem cofnąć jeszcze, żebyś ty cofnął.
<laughs>
Na, na rondzie prosto, a my skręcamy w prawo na rondzie. Kurwa, ja pierdolę.
Jesteście asy jak chuj. Kurwa się zajebałem.
Tu prosto i potem w prawo.
No nie zajeżdżaj, no kurwa, no co żeś zrobił?
Kurwa. <laughs> Co ja zrobiłem?
Ale nie przyjebałem, nie przyjebałem, nie.
No to zajebiście. Albo pusty jedziesz, no to szybko wyhamujesz.
No.
I tu w prawo będzie.
No to ja teraz nic nie zarobię, jadę tak bez celu.
A ty masz miliony, kurwa.
<laughs> Pierdalaj z tym, kurwa. Teraz to bym sobie najlepiej jechał, kurwa, osobówką, nie? Kurwa.
Jebany, kurwa, zamiast normalnie wyprzedzić, to się pcha. <laughs> I sprawdź, ile jedzie ci Scania.
My cały czas... No właśnie, bez kitu. sto czterdzieści na razie jadę. Ale przyspieszam. Widzę, że prosto mamy jechać, bo widzę, że tamten jest przed nami.
Bo chyba kupię Scanię. Tak.
A on stoi, dlatego. Czy jedziesz?
Dobra, możesz ruszać.
Tak. sto czterdzieści pięć jadę. No na stację zjechał.
No to tak, tak samo jak Scania, ten Mercedes.
Gdzie wy jesteście, kurwa?
No już jesteśmy.
No jest
A, dobra.
Ja tu przy okazji się zatankuję.